Skoda wreszcie zrezygnowała ze stacyjki, zastępując ją przyciskiem start-stop, który w sumie też jest niepotrzebny.
I to złącze jest kluczowe, jeśli zamierzamy wykorzystywać nasze auto elektryczne do dalszych podróży. Wydaje mi się, że bardzo zbliżony jest sposób amortyzacji, sposób wybierania nierówności do Citroena C6.
Elektryzujące rozważania roślinożercy.
Ostatnio dzięki uprzejmości autosalon Margo-Szczotok z Rybnika miałem możliwość dosyć intensywnie pojeździć samochodem Skoda Enyaq. Jest to całkowicie elektryczny samochód, który został podobno zaprojektowany od samego początku jako auto elektryczne. Wersja, z której miałem przyjemność korzystać, to wersja o największej pojemności baterii użytkowej, wynoszącej 77 kWh. Handlowe oznaczenie tego modelu to 80. Chcąc sprawdzić, jak wygląda korzystanie z auta elektrycznego, przejechałem nim w ciągu 2 dni ponad 1500 km. Zrobiliśmy trasę Bytom-Kraków, Kraków-Wrocław, Wrocław-Bytom i z Bytomia do Warszawy i z powrotem do Bytomia. Myślę, że warto spojrzeć na ten samochód z perspektywy osoby, która na co dzień jeździ wyłącznie autem elektrycznym, co więcej, autem elektrycznym ładowanym ze słońca. Zatem zapraszam do obejrzenia filmu, w którym przedstawiam swoje wrażenia i spostrzeżenia z korzystania z tego auta.
Skoda Enyaq to średniej wielkości SUV ze sporym rozstawem osi. Dzięki temu 5 dorosłych osób może nim bardzo wygodnie podróżować, korzystając z doskonałego wyciszenia. Duże koła o średnicy 21 cali, co ciekawe, o różnych profilach na każdej z osi. Duży pseudogrill nawiązujący do stylu Skody. Zdecydowano się na normalne, czyli klasyczne klamki na zewnątrz i wewnątrz samochodu. Wnętrze robi bardzo dobre wrażenie. Przede wszystkim jest przestronny i od razu czuje się wysoką dbałość o jakość wykończenia. Brak tunelu środkowego umożliwił umieszczenie pod cup holderami dodatkowej półki na drobiazgi. Mamy także schowek w podłokietniku oraz, co dość istotne, normalnie otwierany schowek pasażera, czyli glovebox. Skoda wreszcie zrezygnowała ze stacyjki, zastępując ją przyciskiem start-stop, który w sumie też jest niepotrzebny, gdyż auto wykrywa obecność bezprzewodowego kluczyka. Niestety, Enyaq oferuje tylko jeden klasyczny bagażnik. Wygląda na spory, pozwalający z pewnością na podróżowanie z dużą liczbą walizek. Jednak miejsce na kable i mobilną ładowarkę, jak zwykle w autach elektrycznych, umieszczone zostało w dodatkowej komorze pod podłogą bagażnika. Dostęp do kabli mamy po uniesieniu odpowiedniej klapy. Jednak jeśli są już w nim te walizki, to wyjęcie kabli może być utrudnione. Jeśli przypadkiem właśnie padałby deszcz, wówczas staje się to także kłopotliwe. Regulacja fotela kierowcy odbywa się elektrycznie, natomiast pasażer ma do dyspozycji zwykłe analogowe dźwignie. Podobnie położenie kierownicy również reguluje się manualnie. Mimo obecności sporego tabletu, sterującego niektórymi ustawieniami samochodu, w Enyaqu prędkościomierz i inne podstawowe informacje, często przydatne w czasie jazdy, są wyświetlane na ekranie znajdującym się za kierownicą.
No i są normalne przyciski dające szybki dostęp do wybranych funkcji samochodu. Ogrzewanie przednich foteli to niezbędny element auta elektrycznego. Tu włączane ikonką na tablecie. Przed cup holderami jest miejsce na dwa smartfony. W tej części znajduje się też selektor kierunku jazdy. Port ładowania znajduje się z tyłu, po prawej stronie samochodu. Dostępne jest złącze typ 2 oraz po zdjęciu zaślepki także CCS.
Tu zobaczcie, tutaj auto ma złącze CCS, które umożliwia ładowanie samochodu prądem stałym o większej mocy. W tym przypadku zdaje się jest to 126 kW. I to złącze jest kluczowe, jeśli zamierzamy wykorzystywać nasze auto elektryczne do dalszych podróży, gdyż umożliwia po prostu szybsze ładowanie i szczerze mówiąc, auto bez tego złącza jest już o połowę swoich możliwości, powiedzmy, gorsze. No i czasami to złącze tutaj, proszę, jest zamaskowane taką zaślepką. No niemniej jednak zawsze zwróćcie uwagę, czy wasze auto ma takie złącze. Zaraz po wejściu do auta rzuca się w oczy to, że to jest samochód, że to jest tak, jak jesteśmy przyzwyczajeni, że auto ma przyciski, guziczki, że jest takie pełne różnego rodzaju, powiedzmy, przełączeń. Nie jest to tylko tablet i jakieś dwa guziczki, tylko to jest po prostu coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Drugą rzeczą, która jest charakterystyczna i powinna być dla auta elektrycznego, jest bezkluczykowe uruchamianie. No tu akurat w Skodzie już jest, więc wystarczy, że naciśniemy pedał hamulca i przełączymy sobie selektor kierunku jazdy. I tutaj jest taka zastanawiająca sytuacja. Nie wiem, czemu w Skodach robią selektor, który ma dwie pozycje do jazdy na wprost. D i B. D daje możliwość zwiększania stopnia rekuperacji od 1 do 3, a B daje ten stopień rekuperacji energii od razu najwyższy. No i teraz takie od razu miałem pytanie, po co jest to D, skoro i tak wiadomo, że większość kierowców ustawi B, czyli żeby mieć jak największą odzyskiwalność energii w trakcie hamowania. No ale to już pytanie do inżynierów Skody, dlaczego i w tym samochodzie, czyli w Skodzie Enyaq i w Skodzie Citigo jest takie rozwiązanie. I tu mamy kolejną ciekawą rzecz. Auto właściwie bezszmerowo jedzie. Wydaje się, że jest wyjątkowo cicho. Przy dużych prędkościach też to będzie widać, dlatego że, tak jak wspomniałem, dzięki uprzejmości firmy Margo-Szczotok miałem możliwość przejechania tym samochodem naprawdę dużo kilometrów w ciągu krótkiego czasu, czyli w ciągu niecałych 48 godzin, czy nawet krócej. I w tym aucie po prostu się nic nie słyszy, jest cisza. I to jest fantastyczne, jest bardzo dobrze wygłuszone i tak jak powinno właśnie być w aucie elektrycznym, że aż się nie chce radia włączać czy czegoś takiego, bo po prostu ta cisza daje tą frajdę z jazdy. Tu jest to wyjątkowo dobrze, dobrze zrobione.
I czuć, że jest to auto elektryczne. Ma ciekawe rozwiązania, które powiedzmy powodują, że się dużo bezpieczniej w nim można czuć, że przyjemniej się jeździ w takim ogólnym, jakby to powiedzieć, wrażenie jest mega, tak bym to określił, że jakbym miał w skrócie scharakteryzować ten samochód, to wrażenia z jazdy są fantastyczne i po tych właśnie kilkunastu godzinach spędzonych za kierownicą, po przejechaniu tych 1500 km, ja właściwie chciałem jechać dalej. Ja chciałem w kolejny dzień wybrać się w jakąś podróż. <laughs> Trochę żałuję, że nie miałem na to czasu, ale no, polecam każdemu spróbować właśnie w ten sposób podejść do auta elektrycznego. Jeżeli zamierzacie kupić jakiś samochód elektryczny, nie zadawalajcie się jazdą próbną, że dealer przejedzie się z wami tam pół godzinki po mieście, czy tutaj parę kółek zrobi. Spróbujcie, wypożyczcie, nawet odpłatnie ten samochód, nawet na tydzień. Pojeździcie. Zobaczycie, jak duża przyjemność jest z jazdy autem, w którym właściwie, tak mówię, no słuchaj, tylko opony. Tutaj tak jakby nie było silnika. W tym samochodzie fajnie rozwiązany jest elektroniczny system wspierania kierowania, to się tutaj nazywa Travel Assist i on działa tak, powiedziałbym, tak jak powinien działać. Prowadzi nas w pasie, trzyma prawidłowo. W momencie, kiedy chcemy zmienić pas, włączamy kierunkowskaz, na chwilę się ten asystent wyłącza, po czym jak wyłączymy kierunkowskaz, to on automatycznie wraca do trybu pracy, że dalej nas prowadzi w tym kolejnym, w tym pasie. To jest dosyć ciekawe, ponieważ wydaje mi się, że w innych samochodach te rozwiązania są troszeczkę prostsze. Inną ciekawostką jest to, że w tym samochodzie możemy regulować sobie poziom komfortu, w sensie zawieszenia. Tutaj są 4 tryby. Ja jeździłem właściwie na trybie komfort, na trybie normal. Tryb sport zwiększa jeszcze i tak już nie najgorsze przyspieszenie. Natomiast w trybie komfort wydaje mi się, że bardzo zbliżony jest sposób amortyzacji, sposób wybierania nierówności do Citroena C6, którym wcześniej jeździłem, który to samochód miał hydropneumatyczne zawieszenie i raczej ciężko znaleźć auto, które by miało podobny poziom komfortu. Tutaj powiedziałbym, że może nie jest to Citroen C6, ale w czasie jazdy w trybie komfort wyraźnie czuję się, że dość łagodnie te nierówności są wybierane. Jak wspomniałem, zrobiłem taką trasę Bytom-Kraków, Kraków-Wrocław, Wrocław-Bytom i następnego dnia Bytom-Warszawa i z powrotem do Bytomia. Szacuję, że te 25 minut to ładowanie na stacji ładowania przy autostradzie, tyle dłużej po prostu spędziłem na tej stacji, niż gdyby to była stacja benzynowa. I sądzę, że biorąc pod uwagę, że łączna podróż trwała kilkanaście godzin, około 15, no to ta 25 minut naprawdę nie robi żadnej różnicy. No ale wracając tutaj do samego samochodu, tutaj zasięg przy pełnym naładowaniu, to przypominam, bateria użytkową pojemność ma 77 kWh. No, producent oczywiście podaje większą pojemność, ale część tej pojemności jest po prostu nieużywana do jazdy. Nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły techniczne, natomiast zasadniczo interesuje nas pojemność użytkowa. Te 77 kWh powinno starczyć na 400-430 km normalnej jazdy. Takie wyniki osiągnąłem podczas mojej wycieczki. Przy czym przy szybszej jeździe powyżej 100 km na godzinę, to tutaj już zużycie było na poziomie 28 kWh na 100 km. Z kolei jak jechaliśmy tak zwanymi drogami krajowymi, powiedzmy z prędkością średnią około 60 km, tak nam wyszło, to wówczas zużycie nie przekroczyło 14,5 kWh na 100 km. Bardzo ważne, o czym zawsze przypominam, jest to, jaka jest temperatura na zewnątrz, bo głównie zasięg tego auta, którym będziemy jechać, będzie zależał przede wszystkim od temperatury otoczenia, a dopiero potem od prędkości, z jaką jedziemy, no i ewentualnie częstotliwości hamowania, ale to oczywiście na trasie się mniej hamuje, więc ta poziom rekuperacji energii do baterii jest oczywiście mniejszy, w mieście się więcej hamuje. Kolejną rzeczą, którą warto, żeby auto elektryczne miało, jest chłodzenie lub w zasadzie zarządzanie temperaturą baterii z wykorzystaniem płynu, bo bateria ma określone parametry, przy których jej powiedzmy najkorzystniej funkcjonuje. No i w tym samochodzie jest zarządzanie właśnie cieczą, konkretnie zarządzanie temperaturą baterii przy pomocy cieczy. No, wykorzystywane jest do chłodzenia, ale też do podgrzewania baterii, bo w pewnych sytuacjach trzeba podwyższyć temperaturę baterii, żeby się ten proces ładowania odbywał w lepszych warunkach. Warto też wspomnieć, że to auto sprawia wrażenie większego w środku niż jest na zewnątrz. Dlatego to też tak jest, gdyż samochody spalinowe mają dłuższe zwisy, jak to się mówi, zwis przedni, zwis tylny są z reguły dłuższe, szczególnie przedni, bo tam jest silnik, ten cały ze sprzętem, tutaj tego nie ma. Niektórzy producenci wykorzystują te przestrzenie do umieszczenia tam bagażników. No tu akurat w Skodzie z przodu jest jakieś wypełnienie tej przestrzeni. Auto od początku zaprojektowane jako elektryczne powinno w środku mieć sporo miejsca po prostu.
I tutaj ten Enyaq, właśnie tu nie ma na co narzekać, trudno się czegoś przyczepić. Wykończenie jest na bardzo wysokim poziomie, kierownica się super trzyma, wspomaganie kierownicy bardzo, bardzo dobrze działa. Ta kierownica nawet jest ogrzewana. To też jest fajny gadżet, bo w zimie znowu lepiej włączyć ogrzewanie niż ogrzewanie kierownicy, niż zużywać prąd na ogrzewanie całej kabiny. Do jakich zastosowań można wykorzystać ten samochód? No, próbowaliśmy go do dostarczania posiłków, no ale on jest po prostu za duży. Ale auto czy jako taksówka, czy jako po prostu auto dla dużej rodziny, czy auto reprezentacyjne, czy w ogóle jak ktoś chciałby mieć suwa, to to jest jak najbardziej samochód godny polecenia i wydaje mi się, że warto go rozważyć. Często kalkulacje robi się porównując standardową wersję wyposażenia dla auta spalinowego z autem elektrycznym, które bardzo często jego wyposażenie jest na poziomie najwyższym. Czyli to nie do końca będzie tak, że różnica w cenie auta elektrycznego będzie tak, tak bardzo duża, jak to powszechnie się uważa. Natomiast później koszty eksploatacji są znacznie niższe. Różnica w ekonomii jazdy pomiędzy samochodem elektrycznym a spalinowym jest bardzo, bardzo duża na korzyść samochodu elektrycznego. Tutaj to, co na początku się wyda troszeczkę więcej na zakup tego auta, w dłuższej perspektywie zwróci nam się w tym, że będziemy mieć niższe koszty eksploatacji. Tu Skoda pokazuje, że można zrobić auto naprawdę wysokiej jakości, projektując je od początku, od zera jako auto elektryczne. Jest bardzo funkcjonalny samochód, bardzo przyjemnie się nim jeździ. Myślę, że gdyby była kolejna okazja wybrania się w jakąś dłuższą podróż tym samochodem, to naprawdę bardzo fajnie się jeździ i bardzo chętnie bym się w taką podróż wybrał. No i mogę jeszcze raz podziękować firmie Margo-Szczotok z Rybnika za wypożyczenie samochodu i za życzliwość i zrozumienie, że tyle kilometrów nim przejechałem.
Podsumowując, Skoda Enyaq to funkcjonalny samochód elektryczny, którym się bardzo przyjemnie i wygodnie jeździ. Dość wysoka maksymalna moc ładowania prądem stałym pozwala na dalekie podróże. Jazda jest wygodna, przyjemna, w ciszy. W sumie to nie bardzo chciałem oddawać to auto. Stosunkowo miękkie zawieszenie, komfortowe fotele, przyjemna w dotyku kierownica, dobra manewrowość, tak po prostu bardzo fajnie się nim jeździło. Może jeszcze kiedyś uda mi się ten samochód wypożyczyć i wybiorę się nim w dalszą podróż. Tymczasem zachęcam do wypróbowania Enyaqa w praktyce.